Najlepsi z najlepszych, spełnia się sen. Najlepsi z najlepszych, czerwień i biel. Nadzieja w złoto zmienia się. Najlepsi z najlepszych, dziś jest nasz dzień. Czy jesteś widzem? Czy zmagasz się? Wspólne marzenie, zwycięstwa gest. Czy słyszysz wokół ten łopot flag i braw ocean? To jest ten czas. Najlepsi z najlepszych, spełnia się sen. Najlepsi z najlepszych, czerwień i biel. Nadzieja w złoto zmienia się. Najlepsi z najlepszych, dziś jest nasz dzień.
Ja pierdzielę. Zamiast to przedłużyć tylko fury, to on ją zatrzyma. Bramka. Jeszcze będzie, no.
Ja
No, to lepszo.
Patrzcie!
W 10. minucie spotkania, w 90. minucie spotkania drugą bramkę dla Kolejarza strzelił Bartłomiej Socha, numer 10.
Dobra.
Żółtą kartką karany został bramkarz drużyny Kolejarza Marcin Zarychta.
Dobra piłeczka!
Sędzia dzisiejszych zawodów, pan Mariusz Śledź, zakończył spotkanie pomiędzy Stalą Sandeko Rzeszów i Kolejarzem Stróże. Drużyna ze Stróży wygrała 2-1. Dwie bramki strzelił dla tej drużyny Bartłomiej Socha, bramkę dla naszej drużyny Ireneusz Gryboś. Taki wynik oznacza, że w dalszym ciągu Stal Sandeko ma 14 punktów, natomiast Kolejarz ma punktów 34 i zrównał się ze Startem Otwock, który był na miejscu trzecim. Proszę Państwa, w następną niedzielę nasi piłkarze rozegrają ostatnie spotkanie w tym roku. Będzie to spotkanie wyjazdowe do Iławy. Wyjazd nastąpi w wyniku organizacji przez klub kibica o godzinie 0:30 w niedzielę, pół do pierwszej, koszt 35 zł. Dzisiaj dziękujemy naszym piłkarzom za grę, dziękujemy za cały sezon jesienny. No niestety, jak zawsze nie udało się, jak zawsze w ostatniej minucie straciliśmy.